Właśnie się skradamy obok domu Majki i Niko. Tutaj mieszkają nasi przyjaciele w nowym domku, a my jesteśmy z boku i się skrywamy, dlatego że oni poszli się bawić na plac zabaw, ale świetnie się bawią. Wow, jak tam tańczą.
Niko, zobacz na moje ruchy, patrz teraz. Bam, bam, bam.
Widzę, a patrz na mnie!
Okej.
Wow, jak ty tańczysz!
I nic nie widzą, nawet nie wiedzą, że my się skradamy.
Oni są zbyt zajęci, nie zauważą nas.
<laughs> Tak, oni się świetnie bawią, a wy widzowie możecie się bawić na moim sklepie. Patrzcie na plaży, jak jesteście na wakacjach albo u siebie w pokoju. Możecie mieć koc, poduszkę i torbę, i plecak, i nowe koszulki i wiele więcej. Na moim sklepie jest dużo rzeczy. I patrzcie na to, na plaży, dysk latający, piłka dmuchana SmileSlow Team. Wpadajcie, link w opisie smileslow.pl, te rzeczy nowe czekają na was. Nawet mamy opinię tutaj. Zobaczmy, o, pan Kamil napisał, same pozytywy, wysoka jakość i dostępność, 5 gwiazdek. Dziękuję, panie Kamilu. I tutaj jak sobie zejdziecie niżej, to będziecie mieć nową koszulkę Shiby i nowy latający dysk. Tylko nikomu nie mówcie, <laughs> bo to dopiero jest nowe. <laughs> Dobra, link w opisie smileslow.pl. Dobra, okej, chodźmy się skradamy. Nie możemy mówić.
Dobra, idziemy, idziemy cicho.
Idziemy, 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 idziemy. Dobra, jak oni się świetnie tam bawią, patrzcie. Ale fajnie. Dobra, a my tutaj idziemy, skradamy się z
La la la.
Chyba nas
Lumi.
Mam nowy taniec.
nie widzą.
Okej, dobra. Teraz szybko tutaj mam pewien pomysł, aby w tym miejscu tutaj zrobić i wykopać. Bierzemy teraz kilofa i teraz weźmy sobie, przekopmy jeden blok, drugi blok i teraz na dół, kop Lumi, kop na dół, kop na dół, szybko kop na dół. Dawaj, tylko uważaj, woda, uważaj na wodę, zamuruj ją.
Wow, tutaj z akwarium wypłynęło.
Tak, zamuruj ją z boku. Dobra, super, okej. Ona powinna zniknąć, jest zniknęła, dobra. Kop na dół, kop na dół. Zrobimy teraz tunele pod domem Majki i Niko. Patrzcie, to jest ich dom. A żeby o tym nie wiedzieli, to my zrobimy tajne tunele pod ich domem, żeby o tym oni tylko nie wiedzieli. <laughs> Haha, jak się bawią, dobra. Okej, ja szybko daję teraz tylko takiego trapdora, patrzcie, trapdoor. Teraz daję to, piaskowiec, bum, bum, zamykam, patrzcie. <laughs> I teraz pyk, pyk. Dobra, idziemy na dół, skaczę, wow, spadłem, ła, daj drabinki.
Wow! Nic ci nie jest?
Musimy to zamknąć szybko, żeby tego nie zobaczyli. Lumi, drabinki, ziemia, deski, dobra, szybko się podbuduję, dawaj, dawaj, dawaj.
Szybko, szybko idę do góry.
Okej, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, okej, jestem. Dobra, żeby tylko nie widzieli, okej, nie widzą? Dalej się tam bawią, zobaczcie, okej. Dobra, a teraz tutaj ja szybko to rozwalam, czekaj, to rozwalam. O nie, sikierka mi potrzebuje. Lumi, musisz mi dać sikierkę. Dobra, to zamykam, pyk, pyk. I nie zobaczą, że będziemy pod ich dołem, haha. Dobra, idę teraz na dół, uwaga, uwaga. Czekaj, żebym tylko nie padł, lecę!
Dawaj, SmileSlow!
Wow, dobra, 5 serc, okej, żyję. Okej, jesteśmy teraz pod ich domem. Tutaj możemy robić teraz tunele pod ich domem i oni o tym nic nie będą wiedzieli. Haha.
To będzie tajemnica nasza.
Zrobimy takie tunele i będziemy mogli ich podglądać za pomocą, patrzcie, takiego monitoringu. A tutaj porobimy takie tunele, żeby zamieszkać. Tylko nikomu nic nie mówcie, ani Majkiemu, ani Nikowi. Oni też, słuchajcie, nagrywałem na YouTubie. Kanał jest Majki i Niko. O, tutaj ja wam teraz pokazuję. Tylko proszę, nic im nie piszcie, dobra? To są ich kanały, ale nic im nie piszcie, żeby oni nie wiedzieli, że mają tajne tunele. Jak ktoś nam Jak ktoś nas zdradzi, to się wkurzę.
Nawet nie próbujcie.
No, nic nie piszcie. Możecie zostawić im suba, ale nic nie piszcie. Dobra, uwaga, robimy teraz tunele. <laughs> Robimy tunele, robimy tunele. Jesteśmy centralnie pod ich domem. Dobra, teraz tutaj wezmę, teraz tu, ziu, ziu.
Ale super, zrobimy sobie taką fajną, tajną bazę tutaj.
Tak, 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 tak. Będzie jeden tunel, będzie drugi. Będziemy mogli wychodzić też tymi tunelami, bo patrzcie, jeden tunel będzie tutaj, a drugi tunel będzie tu. I to jest właśnie pod całym ich domem. Zaraz się wykopię do góry. Czekaj, czekaj, dobra, idę do góry, idę do góry, kopię do góry. Zobaczymy, gdzie ja teraz będę. O, jest jakaś ziemia.
Dobra, sprawdź, w którym pokoju jesteś.
Teraz zobaczę teraz, gdzie będę. Uwaga, uwaga, czekaj, hops, hops, <laughs> ja nie wiem, dokąd się dokopałem. Uwaga, rozwalam ziemię. Muszę się posadzić jeszcze. Czekaj, zobaczmy teraz, gdzie będę. Uwaga, uwaga. O, tu jest jakiś blok. Dobra, kopię, kopię, kopię. <gasps> Jestem, jestem pod tym! <laughs> Jestem dosłownie pod...
W którym domu jesteś?
Chyba to jest Niko, bo to jest zielony. Czyli ja jestem pod podłogą. <laughs> Patrz!
Czyli udało się nam!
Patrz na to, patrz na to, jestem pod akwarium, yo! Ale kozak, dobra, szybko, szybko, patrz na to, jak wychodzi. <laughs> Będziemy mogli ich podglądać stąd, to nie będzie widział. Postawię tutaj jedną deskę, o dobra. I tu będę mógł wychylać. Dobra, wezmę teraz to rozwalę, czekajcie, czekajcie, musimy to teraz rozwalić. To będzie jeden tunel, czyli tutaj ten tunel będzie prowadził właśnie do akwarium. Musimy tutaj zaznaczyć to, nie? Że to jest do akwarium. Dobra, o, już mamy dywan ładny.
Dobra, tutaj napiszę, że będzie akwarium. Tak, ja robię taki dywanik, żeby było nam mięciutko.
Okej, weź daj tutaj, musimy dać tabliczkę, żeby to oznaczyć, że tutaj mamy akwarium, nie? Z tej strony. Musimy tunele pooznaczać i żeby je napisać, gdzie jaki tunel prowadzi.
No właśnie, żeby nie zapomnieć, co gdzie było.
Tak, tak, tak. Okej, tutaj będzie tunel prosty i to jest do akwarium. Czyli pod domem Niko napisz. Dobra, tutaj elegancko jeszcze poszerzam.
Do akwarium.
Dobra, jeden tunel jest zrobiony, czyli jeden tunel mamy i teraz robimy drugi tunel, bo to musi być kilka tunelów pod ich domem. <laughs> Dobra, jest Niko do akwarium.
W tą stronę będzie dom Majkiego na pewno.
Ta, i tutaj sobie postawię owoce, łóżko, będę spał. Patrzcie, tutaj zrobię sobie. Ej, <laughs> dawaj komputer też.
O, to będziemy taki pokój mieli fajny.
Ta, zrobimy swój pokój. Normalnie będziemy mieszkać pod ich domem. I wszystko będziemy słyszeć, o czym gadają, co robią.
Będziemy mogli też im zaglądać tutaj.
O. Tak, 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 tak. Będziemy ich podglądać.
<laughs> Ale będzie super zabawa.
Dajmy teraz łóżko tutaj, tutaj udaję łóżko, bum, dobra. Ha, będziemy to sobie spali, fajnie. I tutaj będziemy mieć owoce sobie postawię, czekaj, owoce sobie tu postawię, tu będziemy sobie jedli, o, elegancko.
O, to będziemy mieli kwiatuszka, żeby było nam miło.
Dobra, jest jeden tunel i teraz idziemy do drugiego, tu będzie drugi tunel. Tu będzie drugi tunel i teraz trzeba zobaczyć, dokąd się wykopiemy u góry. Czekaj, uwaga, teraz wyjdę na górę. Zobaczymy teraz, gdzie ja będę, pod czym ja będę, uwaga.
No właśnie, sprawdź. Ciekawe, czy to będzie już dom Majkiego.
Dobrze, czekaj, czekaj, tutaj wejdę, tutaj się posadzę, uwaga. Wezmę sobie ziemię. Dobra, hops, hops, idę do góry, idę do góry, idę do góry.
Dawaj, Smileslow, sprawdź, co tam jest.
Uwaga, uwaga, ciekawe co tu będzie, czekaj, to przekopię jeszcze. O, coś tam widzę, coś tam jest.
Ale nie wiem dokładnie co. Czekaj, tutaj wejdę. Hops, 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 hops. Na razie ziemia, dużo ziemi jest. Ten tunel jest bardzo długi. Jeszcze wyżej. Dobra, ciekawe kiedy oni wrócą do domu. O, jestem gdzieś. Jestem gdzieś, jestem gdzieś. Ty.
Gdzie się ci udało wejść?
Nie wiem, gdzieś jestem. Ej, tu jest jakiś inny tunel. Ej, znalazłem jakiś ten. Jakieś miejsce.
To jakiś kolejny tunel?
Wow! Ej, patrz, co tu znalazłem! Ale beka! Znalazłem dziurę pod ich domem. Ej, tutaj możemy zamieszkać pod tą dziurą w tym tunelu.
Ej, ja się muszę do ciebie przekopać, muszę to sprawdzić.
<gasps> Tak, i weź drabinki od razu ze sobą.
Dobra, już biorę.
Wow! Ej, tego nie widziałem wcześniej. Dobra, tutaj sobie zamieszkamy. Okej, tu widzę niebieskie bloki, czyli jestem chyba pod jego... Pod jego tego jestem. <gasps> Pod tym, podłogą. Tu jest podłoga, tu jest podłoga, patrzcie, tu jest podłoga. <laughs> Czekaj, czekaj, gdzie ja wyjdę, gdzie ja teraz wyjdę? Ej, jestem pod szafką, jestem! Ej, w kuchni jestem, w kuchni jestem. Będę mógł widzieć tutaj przez szczelinę, co on robi, co gotuje w kuchni. <laughs> Ej, jak wrócą poważnie, to będziemy ich podglądać. No, to jest fajna kryjówka jedna. No, sobie zostawmy tutaj.
Ej, Niko, ja już wracam do domu, wiesz?
O, słyszałaś?
No dobra, to ja też będę leciał.
Lumi!
Oni chyba mówią, że wracają.
Chodź do mnie, Lumi! Chodź, Lumi, chodź, Lumi do mnie. Tutaj zrób tego, ja zrobię, czekaj, tutaj zrobię przejście, tutaj będziesz miała. Dawaj, dawaj, dawaj.
Ej, Niko, to nie twój domek!
O, tu jesteś.
Musisz wejść do tego zielonego.
Aj. Aj, pomyliło mi się.
Niko pewnie nie trafił do... Ej, dobra, wychodzę teraz. Oj, trochę się cykam. Widzowie, kliknijcie łapeczkę w górę teraz, widzowie, żebyście zostawili jednego lajkacza, dlatego, żeby on mnie tu nie zauważył. To jest ryzyko, na ryzyko idę, uwaga. Lumi, jak chcesz tutaj patrzeć, to może z tej strony. Tutaj ci zrobię, czekaj. Tylko uważaj, nie, jak coś.
Dobra, będę ostrożnie.
Rozwalam to. Dobra, możesz tu wejść, tutaj obok. Tylko ostrożnie. Okej, cicho bądź. To jest... Patrz, widzę go, widzę go!
Ale rybki ładnie pływają.
Je marchewkę! Widzimy go, normalnie jesteśmy pod chatą.
Ja też go widzę, ja też go widzę, SmileSlow.
<laughs>
Jakie dobre jedzonko. E? Słyszałem? Co? Ej, Niko, to byłeś ty? Coś słyszałem.
Ej, coś...
No ja tutaj jeden bloczek poprawiałem, ale to nic chyba.
Coś jakby w piwnicy, pójdę sprawdzić.
Ej, on coś słyszał, ale to nie. On tego nie zobaczy tunelów, bo my jesteśmy pod piwnicą, więc on tego nie zobaczy.
Na pewno nas nie zobaczą, ale chyba nas usłyszeli.
No, ale teraz może usłyszeli tą wodę, bo ona tam się lała, ale patrzcie, widzimy jego mikser, co on tam miksuje, wszystko możemy widzieć. I ej, podsłuchamy go, o czym on gada.
Zdawało mi się.
Ciekawe, co będą rozmawiać.
Dobra, czekaj, czekaj, jest tu, jest Majki.
Ej, Niko, Niko, chodź
No co tam?
Czekaj, nie widzę ich.
do mnie. Chodź, coś ci powiem.
Dobra, idę.
Mam taki nowy...
Poczekaj, już wchodzę.
A, Niko, tu jestem.
Słyszysz, słyszysz? O, Majki przyszedł z powrotem, jest tutaj. Widzimy, stoi. <laughs> A i nas nic nie wie.
Niko, chodź do mnie, chodź do mnie szybko.
No idę, idę, już, już. Co tam?
Idealnie jesteśmy obok kuchni, wszystko będziemy słyszeć, co o czym
O, tutaj.
Będziemy podsłuchiwać sobie.
gadają. O, widzę ich.
Popatrz, widzisz ten dom? Tam mieszka Lumi. Ona ma zielony dom, zielony kolor włosów, a ja tak nie lubię zielonego, że aż mi głowa boli.
Przepraszam, kolego, ja też jestem zielony.
Ale ty jesteś ładnie zielony.
A, no dobra, dzięki.
Ej, Lumi, słyszałaś?
Czy oni mnie obrazili właśnie?
Oni ci obgadują, że nie lubią twojego koloru, bo masz jakiś zbyt ciemny, czy co?
I moje zielone włosy? Co? Czemu mi się nie podobają.
O nie, on obgaduje Lumi, ja cię kręcę.
Ja ci powiem coś ogólnie, Majki, słuchaj, słuchaj.
No
Teraz Niko kogoś obgaduje,
Bo
mów, mów.
ciekawe kogo.
ogólnie, jak jesteśmy ze Smileslołem gdzieś, nie?
No?
To ja strasznie mu tak śmierdzą stopy.
<gasps> Co?
Śmierdzą mu stopy, że nie mogę wytrzymać.
Co on powiedział?
To prawda, raz prawie zemdlałem u niego w domu, jak zdjął buty.
Ej, on powie...
No właśnie.
Ej, słyszałaś? Oni powiedzieli, że mi śmierdzą stopy. O nie!
Co oni gada? Ej, wkurzyłam się na nich.
Ale się... Ale nie, schowaj to, schowaj to, nie mogą tego, nie, nie, nie.
Idziemy?
My musimy tu zamieszkać, będziemy podglądać i słyszeć, co oni tam robią. Wszystkiego się o nich dowiemy.
Ej, może poznamy więcej sekretów jakichś.
Tak, poznamy ich sekrety. Ciekawe, o czym jeszcze się więcej dowiemy. Podsłuchujmy dalej.
Słuchaj, Majki.
Posłuchajmy ich.
Majki, słuchaj, ogólnie powiem ci, bo tutaj leży ta marchewka, nie?
Tak, Niko?
A ja jestem tak wielkim fanem marchewki, uwielbiam marchewkę, po prostu jestem zakochany w niej.
O, Niko lubi marchewki.
Co ty mówisz? To proszę, rzucę ci.
Daj mi, daj mi.
Ej, nie wiedziałam, że on lubi marchewki tak mocno.
Masz i jedz.
Ale się dowiedzieliśmy. Zostańmy tu dłużej i podsłuchujmy jeszcze chwilkę. Zobaczymy, czego się dowiemy jeszcze.
Dobra, słuchajmy, o czym będą rozmawiać dalej.
Ej, Niko, Niko,
Podsłuchujmy.
No, no.
chciałbyś może zostać dzisiaj u mnie w domku na noc? Dam ci mój materac.
Ale po co?
No bo, ale nikomu nie mów, dobra?
No.
No bo to jest mój taki sekret, ja się bardzo boję ciemności i muszę spać z lampką.
<gasps> Co?
Da?
On się boi ciemności.
Co ty mówisz? Ha, ha, ha!
On się boi spać sam.
Majki, no, co ty gadasz?
Ej, nie śmiej się ze mnie, to był mój sekret.
No ale wiesz, to boisz się ciemności?
On się z niego śmieje.
A?
Co ty jesteś, dzidzia?
Ej.
No nie, ale noc jest straszna tutaj.
Poznaliśmy jego sekret, Lumi. On się boi ciemności.
No jest.
Majki...
On musi spać z lampką albo z kimś.
Tak, la Majki się boi po prostu ciemności, ale się dowiedzieliśmy, dobra, wiesz co, szybko, lepiej chodźmy stąd, chodźmy stąd, żeby nas nie usłyszeli. Weźmy to, zamurujmy może, o patrz, dalej, dalej możemy to widzieć. Okej, tu zostajmy, ten tunel będzie jako drugi, weź oznacz go i tutaj robimy drugi tunel jako podsłuchiwanie w kuchni. Tutaj będzie w kuchni, nie? To zostawiamy, oni tam dalej, czy o czymś tam gadają, zostali, a my idziemy robić
Ej, zostaw to ciastko, to moje ciasto.
Nie, ja tylko zjem.
kolejny tunel. Dobra, zróbmy teraz kolejny, teraz tutaj. Uwaga, uwaga, bum, bum, rozwalamy to. Dobrze. Okej, jesteśmy. Tutaj będzie wejście do góry i drabinkę zaraz trzeba postawić. Lumi, to jeszcze drabinkę postaw jak coś.
Dobra, ja już piszę, że podsłuchiwanie w kuchni.
Dobra, i teraz tutaj, okej, tu będzie. Jest, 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 drugi tunel już jest. Dobra, teraz moglibyśmy iść tędy, w tą stronę. Czyli teraz robimy kolejny tunel, ale pod dom Nikiego. Czyli Niko tutaj mieszka, zielony, gdzie co ma takie krzywe oczy, zawsze nie może trafić. To musimy my teraz trafić do niego. Tutaj gdzieś powinien być. Ciekawe, do czego się dokopiemy. Dobra, ja myślę, że gdzieś tyle. Czekaj, jeszcze bardziej. Dobra, jeszcze troszeczkę.
Może jeszcze troszeczkę.
Okej, i gdzieś tyle. Dobra, okej. I teraz kopiemy w górę, kopiemy w górę! Zasuwamy, zasuwamy, zasuwamy i teraz podsadzamy się. Zobaczmy, gdzie teraz będzie kolejny tunel. Gdzie u niego wylądujemy. Uwaga, uwaga, bo teraz tutaj rozwalam, rozwalam, rozwalam. Gdzieś jestem, gdzieś jestem, gdzieś jestem. Co za blok jest? Ej, nie mogę tego rozwalić! Co to jest?
Nie mogę tego rozwalić. Co to jest w ogóle, ej? Jo, tu jest jakiś piasek. Czekaj, czekaj, gdzie my się dokopali?
Co to za dziwne pomieszczenie?
Nie wiem, co to jest dziwne pomieszczenie, co to jest? O nie! Jesteśmy pod akwarium! O, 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 o.
O, tam będzie dużo wody, lepiej się wycofać.
O nie, o nie! Nie możemy mu rozwalić akwarium. Jak akwarium pęknie, to wtedy woda się wyleje. Musimy kopać dalej, niżej. Jeszcze dalej musimy. O nie, tutaj nie możemy.
Majki, chodź do mnie do domu. Teraz.
Dobra, nie możemy nahałasować, dlatego że jak przebijemy akwarium, to się woda cała wyleci i to nas zdradzi. A oni o tym tunelu nic nie mogą wiedzieć, dosłownie nic.
No właśnie.
A tutaj jeszcze kawałek dajmy, tutaj, okej, jeszcze taki tunel.
Widziałeś, jakie mam fajne akwarium?
To jest super, uwielbiam je.
Okej, są w akwarium, dobra.
Dobrze, że akurat tam nie byliśmy, bo by nas przyłapali.
Tak, dobra, to chodźmy tutaj, teraz tutaj. Uwaga, to kopię, dobrze, tutaj chodźmy, teraz tu. A to już powinno być dobrze. Uwaga, przekopaliśmy to. I teraz zobaczmy, gdzie wyjdziemy. Jest dużo ziemi, jest?
Chodź, pooglądamy telewizję.
Dobra. Czekaj, tutaj patrzę, dobrze. Gdzie my wejdziemy teraz? Hops, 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 teraz tutaj. Jo, ile ja jestem, gdzieś jesteśmy. Gdzie ja się dokopałem? Tunel zrobiłem? A, przekopałem jego dom! <laughs> Przekopałem kawałek, ej, za daleko się dokopałem. Teraz muszę tutaj bardziej.
Czyli musimy się trochę cofnąć.
Tak, trochę się trzeba cofnąć. No to może, dobra, to szybko, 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 zamykam ziemię, pyk. Dobra, mnie tu nie było. <laughs> Nie było mnie tutaj. O.
Chodź, SmilesLow, chodź, trochę się cofniemy.
Tak, trzeba gdzieś tutaj. O, tu będzie idealnie. Tu gdzieś trzeba. Tu będziemy chyba, tak? Tu będziemy? Raczej tak, dobra, czekaj, uwaga, tutaj.
Chyba to już będzie jego dom.
Dobra, dobra, uwaga, uwaga, teraz kopiemy, dokąd się dokopiemy. Do góry, do góry, do góry, do góry, do góry. Idziemy teraz i weź drabinkę od razu stawiaj. Dobra, uwaga, uwaga.
Dobra, od razu robię drabinkę.
Ale tunel zrobiliśmy kolejny, ciekawe dokąd się dokopiemy teraz. O, jestem gdzieś. Ej, dokopałem się. Gdzie jestem?
Co to za pokój, SmilesLow? Sprawdź go!
O nie, to jest akwarium, jestem w akwarium jego.
O nie, musimy się chyba przesunąć w lewo albo w prawo, bo ciągle trafiamy na akwarium.
No właśnie, na akwarium trafiamy. Dobra, tu możemy być w tym akwarium najwyżej. Mam pomysł. Mam pomysł. To wezmę na to, czekaj, postawię tutaj ten blok, żeby miał zielony. Dobra, żeby nie widział nas. Czekaj, bum, okej, dobra. Mam pomysł, chodźmy do akwarium. Będziemy mogli pływać w akwarium. Ej, patrz, o nie, woda! Woda, dobra, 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 ale czekaj. Jest dobrze, mogę wypłynąć? Jest, mogę wypłynąć! <laughs> Mogę wypłynąć normalnie. Patrz, jestem w akwarium jego. Teraz możemy wszystko widzieć.
Wow, jesteśmy...
O, widzę Majkiego. Majki rzuca jakąś kulą tam. Patrz, to Majki tam rzuca. A gdzie jest Niko? Nie widzę Niko. Czekaj, patrzę.
Fajna ta kulka, Niko.
Ja oglądam telewizję i ty.
Co?
Powiem ci tak, tej telewizji nic nie grają. Gdzie ty jesteś?
Chodź na dół, porzucamy sobie kulką, jest super, bo masz tu fajne boisko.
O, to dawaj, dawaj.
Patrz, łap.
Widzę <gasps> ich, normalnie widzę w tym tunelu, nie wychylaj się, Lumi.
Dobra, ja będę schowana.
Oni sobie grają teraz w piłkę. Ej, wszystko normalnie widzimy.
A, masz, łap.
Patrz, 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 patrz. Jak se rzucają wielką piłką.
Łap, łap.
O, mam! Teraz mam!
O nie! Brakuje mi powietrza! O nie! Ciężko mi się oddycha! O nie, o nie, powietrze mi się skończyło!
SmilesLow, wycofaj się może lepiej.
Ej, chodź popływamy może, co?
Powietrze mi się skończyło! O nie, oni tu chcą, oni tu chcą!
No dobra, ale co, gdzieś na
Szybko, szybko, szybko!
Chodź,
basenie chcesz?
Szybko, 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 ziemia, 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 dobra, zablokowane!
uciekaj!
Nie, ja chcę u ciebie w akwarium, bo masz ciepłą wodę.
A no dobra, dawaj.
Dobra, dobra, jest. O mało mnie nie zauważyli. Ej, powietrze mi się skończyło po prostu, Lumi.
Prawie nas przyłapali, ale dobrze, że się udało.
Powietrze. Tak, dobrze, że się udało. I mamy tunele zrobione pod ich domem. A teraz, widzowie, zobaczcie, mam takie super okulary, którymi mogę ich podglądać z dołu, z naszych tuneli, które zrobiliśmy to na dole. Założę teraz okulary i będę widział ich przez bloki z dołu do góry. Będziemy widzieli wszystko, co robią.
Super pomysł, SmilesLow, wszystko sobie zobaczymy.
Uwaga, uwaga. Zakładam! Dobra, włączyłem, odpalają się! I chyba tak, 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 widzę! Wow! Widzę ich z dołu, normalnie z naszego tunelu! Patrzcie, tu jest ten nasz tunel. O, teraz widzę cały z lewej, prawo, przód, tył, ale fajne tunele porobiliśmy. I tutaj oni są. Co on robi? Ej, zaraz, zaraz. On tańczy przy miotle?
Niko, mówiłem ci, żebyś przestał tańczyć przy miotle, przecież mamy sprzątać.
To najlepsze zajęcie, tańczysz, sprzątasz, wszystko.
<laughs> On tańczy, ej, normalnie wszystko widzę z dołu, lubi.
A.
On tańczy i chce sprzątać, patrzę, ojej, mu się nie chce sprzątać.
Co oni robią?
<laughs> Serio, XD. Wzięli się za robotę, za sprzątanie. A wy, widzowie, klikajcie łapeczki, jak wam się podobało i tylko proszę, please, please, nic nie mówcie, nie piszcie im. Jak coś, tutaj macie kanał Majki i kanał Niko, to są ich kanały, tutaj macie takie duże, tylko nic im nie piszcie, żeby nie wiedzieli, że mamy tunely. Ciii.